Oto zestaw krótkofalówek, które dostałem do testów z europejskiego sklepu Retevisa na AliExpress. Link do sklepu, link do tych krótkofalówek i link do kuponu rabatowego, jeśli byście chcieli kupić, macie pod filmem. Taki wstępny unboxing tych radiotelefonów robiłem już na ostatnim live'ie w niedzielę, ale teraz pokażę główne ich funkcje i na koniec zrobię test łączności, test zasięgu. Może zacznijmy od tego, że to są PMR-ki, czyli radiotelefony, które nie wymagają żadnych zezwoleń, pozwoleń, licencji, nic. Po prostu każdy może ich używać bez żadnych ograniczeń. Co je wyróżnia w porównaniu do innych takich radiotelefonów na rynku? Otóż po pierwsze, są wodoodporne, są odporne na zachlapanie, czyli można je używać w deszczu, gdzieś w górach, nie wiem, na kajakach. To jest ta pierwsza zaleta ich. A druga zaleta, którą zauważyłem, to jest to, że one mają 16 kanałów. Większość takich właśnie PMR-ek, tych tańszych, ma tylko 8 kanałów. To jest akurat głośność. A tu się zmienia kanały, menu i teraz mogę zmieniać kanały. Jest 16 kanałów. Większość takich PMR-ek pracuje na pierwszych 8 kanałach. Oprócz tego dla każdego kanału możemy ustawić kod. To są kody, o których mówiłem w filmie o kodach CTCSS. To jest taki kod, który powoduje, że na jednej częstotliwości, czyli na tym samym kanale, może pracować wiele takich krótkofalówek, ale będziemy słyszeć tylko te, które mają włączony ten kod. Czyli jeśli mam włączony w tej kanał numer 3 i kod numer 5, a w tej drugiej włączę kanał numer 3, tu mamy kanał numer 3, w tej mamy kanał numer 3, kod numer 5, a tu mamy kanał numer 3, kod numer 1. I teraz jeśli coś nadaje w jednej, druga się nie odzywa. To samo w tą stronę. Nadaje, nic się nie dzieje. Jeśli ustawimy ten sam kod, czyli w tej ustawię kod numer 1, działa, odzywa się, zapala się wyświetlacz na zielono. Tutaj to samo, jeszcze się sprzęga dodatkowo. Jeśli chcemy słyszeć wszystko, czyli jeśli ktoś ma kod lub nie ma kodu włączonego, to możemy ten kod wyłączyć, czyli wziąć na 0.
I wtedy, jeśli tu mamy 0, to nieważne jaki jest kod w tej krótkofalówce ustawiony, my zawsze będziemy słyszeć to, co jest nadawane. Czy tu jest kod, czy nie ma kodu, będziemy to słyszeć. Tutaj nadawanie i odbiór są pokazywane na wyświetlaczu. Jeśli odbieram, to strzałka się świeci w dół, w dół strzałka idzie, a jeśli nadaję, to strzałka idzie do góry. Także to, że one są wodoodporne i to, że mają 16 kanałów, to jest ich największa zaleta. Są przede wszystkim duże, twarde, ten plastik się w ogóle nie ugina pod naciskiem. Zasilane są akumulatorkami niklowo-wodorkowymi w kształcie baterii R6, czyli tych większych paluszków. Oczywiście zamiast akumulatorków możemy też użyć baterii. Te akumulatorki, które tu są, te trzy i w drugiej też trzy, były w komplecie, czyli w komplecie mamy gotowe akumulatorki, nic nie musimy dokupywać, po prostu wszystko działa. W komplecie jest też ładowarka, w której możemy ładować obie krótkofalówki jednocześnie. Ładowarka jest zasilana przez USB, czyli dostajemy kabelek USB, to jest taki mikro USB i podłączamy to do dowolnej ładowarki od telefonu czy do komputera. Możemy też w domu, powiedzmy, ładować sobie te krótkofalówki przez tą podstawkę, a gdzieś w terenie, jeśli nam się rozładuje, możemy tutaj naładować ją przez gniazdko. W każdej z tych krótkofalówek jest gniazdko i możemy sobie podłączyć kabelek USB i podłączyć go na przykład do powerbanku i doładować ją gdzieś w terenie. No tutaj mamy jeszcze wejście na słuchawki u góry, zwykły jack i mamy latarkę w postaci takiej diody LED zimno-białej. W komplecie są jeszcze tutaj takie klipsy do paska, takie twarde, mocne. Widać, że to jest naprawdę porządne. Zresztą zobaczcie, generalnie takie PMR-ki to są maleństwa, a ja tu ją porównam wielkością do Baofenga. Zobaczcie, to jest praktycznie takiej samej wielkości. I naprawdę jest to twardy plastik. Tutaj mogę naciskać, nic się nie ugina, ani z tej strony, ani z tej. No. Teraz <laughs> nacisnąłem przez przypadek przycisk call. Tu jest taki przycisk call, który możemy używać w formie dzwonka, czyli takiego przywołania jakby drugiej osoby. Tych dzwonków jest do wyboru kilkanaście. Możemy sobie wybrać taki dzwonek i dzwoni to jak telefon praktycznie.
Też fajna funkcja. Instrukcja obsługi jest dostępna w 5 językach, w tym pierwszy jest angielski. Mamy tutaj ładnie wszystko opisane. Funkcje, przyciski, wyświetlacz, o tym, jak korzystać z baterii, jak ładować oczywiście. Mamy też tabelkę z częstotliwościami wszystkich kanałów PMR i uwagę, że w niektórych krajach można używać tylko pierwszych 8 kanałów. Z ciekawych funkcji mamy skanowanie, czyli po prostu przemiatanie wszystkich kanałów. Oprócz tego ten przycisk skanowania ma też drugą funkcję. Ma on funkcję monitora, czyli wyłączenia squelcha. Jeśli dłużej przytrzymamy ten przycisk, wtedy odblokowuje nam się squelch. W menu możemy ustawić numer kanału, numer kodu. Dla każdego kanału mamy dostępnych 121 kodów lub 0, czyli brak kodu. Następna funkcja to są te tony call, czyli te dzwonki, które Wam pokazywałem na początku. Mamy dostępnych 20 dzwonków lub brak. Mamy funkcję Vox, która posiada trzy rodzaje czułości lub można ją wyłączyć. Vox to, przypomnę, jest to funkcja, która uruchamia nadawanie głosem. Jeśli teraz ustawię Vox na trójkę, to na wyświetlaczu nam się wyświetla Vox. Próba Vox, próba Vox. Proszę bardzo. Włączyło się. Ale nawet teraz, jak coś mówię, to włącza się nadawanie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test. Ta strzałka oznacza, że włącza się nadawanie. Tak działa funkcja Vox. Bardzo przydatna, jeśli na przykład korzystamy z tych krótkofalówek, a nie mamy wolnych rąk, na przykład podczas wspinaczki. Kolejną ciekawą funkcją jest skanowanie dwóch kanałów, czyli możemy sobie teraz ustawić tutaj drugi kanał, który będzie skanowany, czyli powiedzmy ja wybiorę dwójkę, zatwierdzam i mamy ósemkę i dwójkę. I radio cały czas skanuje dwa kanały. Jeśli na którymś z nich się pojawi jakaś modulacja, no to możemy wtedy na tym kanale rozmawiać. No i menu, a jeśli dłużej przyciśniemy, to mamy blokadę kanałów, czyli nie możemy teraz zmienić kanału.
Tak to wygląda. Teraz wybieram się z tymi krótkofalówkami w teren i zobaczymy, jaki mniej więcej osiągnę zasięg. Nie będę bił rekordów, tylko pokażę mniej więcej, jaki jest zasięg i jakość połączenia w terenie niezabudowanym.
Zaczynam test, wziąłem psa na spacer i oddalam się od mojego domu. Koło domu na drewienkach położyłem jednego Retevisa, nagrywam go, podłączyłem też SDR-a do anteny X300 na wysokości 300 metrów, żeby było widać zmianę siły sygnału, ale ten głos, który będziecie słyszeć w filmie, to jest głos, który pochodzi z Retevisa, który jest na odbiorze. W tej chwili już się oddaliłem od domu od jakichś 100 metrów. Zatrzymałem się, no ale idę dalej i będę Wam mówił w kolejnych miejscach, w jakiej mniej więcej odległości jestem i co mam po drodze. Jak widzicie, nastawiłem kanał 11 bez kodów, dlatego że w tej górnej ósemce jest mniejsze zakłócenia i mniej osób korzysta z niej. W związku z tym wziąłem kanał 11. W tej chwili już przeszedłem kolejne 100 metrów i przemieszczam się. Między radiami jest las, ale teren jest płaski i jest widoczność anten, więc powinno być jeszcze dobrze moim zdaniem. No i dalej i powiem, co będzie dalej. No i mamy już 300 metrów. W tej chwili się nie oddalam, ale idę. Idę w taki sposób, że jakby po linii równoległej do odległości między radiami, więc się nie oddalam, ale się przemieszczam. Między radiami jest las, teren płaski, pojedyncze zabudowania. Mamy 400 metrów. W tej chwili nadal się przemieszczam. Między radiami już są pojedyncze zabudowania i droga. Zatem mogą być już jakieś drobne szumy. Ciekaw jestem, czy są. W tej chwili się będę oddalał. Nadal teren jest w miarę płaski. Kolejne 100 metrów, więc mamy w tej chwili około pół kilometra. Przemieszczam się, oddalam się od domu. Między mną a między tymi radiami dwoma są już w tej chwili las i trochę kilka zabudowań jednorodzinnych. Zaczyna się taki teren trochę przemysłowy. No i idę dalej.
Już 600 metrów, ciągle się oddalam. Między radiami są zabudowania jednorodzinne, jest las i jest taki niewielki zakład przemysłowy o zabudowie takiej niskiej. No i dalej idę. Szedłem kolejne 100 metrów między radiami. W tej chwili są domy, jest zakład przemysłowy, jest budynek szkoły i kawałek lasu, ale teren cały czas jest płaski. No i oddalam się nadal. 100 metrów nadal idę, się oddalam od domu, ale nie będę bił rekordów odległości, tylko po prostu chcę pokazać, jaka będzie różnica w odbiorze sygnału właśnie ze wzrostem odległości. W związku z tym, tak jak mówię, zbliżam się już do kilometra. Po drodze mam już naprawdę sporo zabudowań. Staram się antenę trzymać pionowo prosto, nie ruszać nią, ale się cały czas oddalam. To chyba będzie koniec testu. Czy to się nagra? W tej chwili już jestem kilometr od domu, ale między mną a domem są naprawdę już zabudowania, takie dom koło domu, no szkoła, ten zakład, o którym wam mówiłem, i las. Więc bardzo jestem ciekaw, czy w ogóle cokolwiek będzie słychać. Na tym kończę test i zaraz go podsumuję.
Jestem już po teście tych krótkofalówek. Powiem, że jestem pozytywnie zaskoczony zasięgiem. Do kilometra jest całkowicie zrozumiała transmisja. Dalej nie próbowałem, bo nie przypuszczałem, że zasięg będzie jeszcze większy. No na pewno ten zasięg zależy od terenu, od zabudowy, czy to jest teren płaski, czy górzysty, czy miejski, czy wiejski, więc wiele jest zmiennych, które na to wpływają. To są krótkofalówki PMR, czyli bez pozwolenia. Dlatego polecam je wszystkim, którzy szukają czegoś do komunikacji między samochodami jadącymi gdzieś w górach, na kajakach, na wycieczkach itd., itd. Jeśli chcecie niezawodnych, prostych do użycia krótkofalówek, to właśnie takie PMR-ki są do tego najlepsze. Te, tak jak już mówiłem, wyróżnia spośród innych modeli to, że są wodoodporne i mają 16 kanałów, czyli wybór jest większy niż w tańszych modelach, które kanałów mają tylko 8. No i ładowanie przez USB to też jest przydatna sprawa, no bo można w terenie gdzieś podładować na przykład z powerbanku. To by było na tyle. Piszcie w komentarzach, co myślicie, jak Wam się to podoba. Pod filmem macie link do sklepu, który mi te krótkofalówki udostępnił do testu. Tam jest też specjalny kupon rabatowy który jest ważny jeszcze niecały miesiąc, do chyba 11 lipca. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, proszę o łapkę, komentarz. Każdy komentarz zwiększa zasięg, powoduje, że więcej osób trafi na ten film i na inne moje filmy. Dzięki za oglądanie, cześć!